Dziewczyny, zaraz pojawią się wasze dania. Zobaczmy. Nicole ma trójkątny tęczowy tort. Julie ma kwadratowy popyt. A Britney ma cały automat z okrągłą gumą. Próbujcie szybko. To prawda, zacznijmy ode mnie. Mam nawet monetę. Wciskam ją do automatu i wyciągam okrągłą gumę. Co? A, to guzik! Trzeba subskrybować i nacisnąć dzwoneczek. Obowiązkowo zróbcie to samo, przyjaciele. A oto i moje gumy. Nie mogę się doczekać, żeby ich spróbować. Jakie pyszne! Chcę jeszcze. Oj, dziewczyny, kontynuujcie. Dobra, z wielką chęcią spróbuję tego trójkątnego kawałku tortu. Jaki pyszny krem! Bardzo mi smakuje. A biszkopt jest taki delikatny. Totalny odlot. Wręcz nie mogę się oderwać. Ej, a ty co tak patrzysz? Lepiej zjadaj swój popyt. No dobra, dostałam popyt i wszystko, co mogę zrobić, to się nim pobawić. Chwileczkę. Czy to żelek? Wow, ale super! Jakie to jest dobre! Bardzo mi smakuje. Fajnie, dziewczyny, co? No, Britney, zjadłaś? Zostało mi troszeczkę. Zaraz przeżuję gumę i nadmucham ogromnego balona. Patrzcie! O nie, jest za duży! Nicole, pomóż mi! Inaczej Britney zaraz odleci. O nie, Britney! Ciekawe, co dostaniecie tym razem. To jakieś sosy! Ale fajne! Julie ma chyba nutellę, super! A Nicole ma coś podobnego do keczupu. A Britney ma strasznie ostre wasabi. Kto szybciej zliże swój sos? Próbujcie! No dalej! Wierzę w was! Julie jest nastawiona na zwycięstwo. Ale na razie wszystkich wyprzedza Nicole. A jak tam Britney idzie z wasabi? Ojej, biedactwo ma najtrudniej ze wszystkich. Skończyłam! To był ketchup. Długo jeszcze? Prawie uporałam się z tym paskudztwem. Ojej, dziewczyny, niedobrze mi. Robi mi się bardzo, bardzo gorąco. Co robić? Zaraz tu wybuchnie pożar. To prawdziwy smok ziejący ogniem. Chwileczkę, wiem co robić. Zaraz ugasimy Britney za pomocą gaśnicy. Dobrze, że byłam na kursie przeciwpożarowym. Ej, co jest? Chyba muszę mocniej nacisnąć. O tak, działa! Zaraz pożar będzie zlikwidowany.
O nie, ta piana zniszczy moją fryzurę. Julie! Poniosło cię! Zatrzymaj się! Dzięki, ale mogłaś wcześniej to zakończyć. Wybacz, troszkę przesadziłam. Ojej, Nicole, tak śmiesznie wyglądasz z tą sadzą. Wiem, teraz jestem cała brudna. Wyglądasz jak kominiarz. A ja jakbym wyszła z wanny z pianą. Zaraz dowiemy się, co dostałyście tym razem. Britney ma okrągłe serowe kulki. Wyglądają apetycznie. Julie ma kwadratowe smażone jajko. A Nicole ma trójkątny plaster miodu. Pyszności, próbujcie szybko. Uwielbiam miód. Jest taki smaczny. Wręcz nie można się oderwać. Nie patrzcie tak na mnie. Jedzcie swoje smakołyki. Świetnie, bo akurat zdążyłam zgłodnieć. Najpierw za pomocą widelca i noża wytnę żółtko. Zjem je w pierwszej kolejności. O tak, jakie to jest dobre. Chcę jeszcze. Super, że mam więcej. Co za wyżerka. Britney, kontynuuj. Dobrze, bo bardzo chcę spróbować tych serowych kuleczek. Tak apetycznie pachną. A smakują jeszcze lepiej. Nie mogę się powstrzymać. Chcę zjeść ich więcej i więcej. Jak super, że mam ich tak dużo. O nie, zaraz się przewrócę. O rany dziewczyny, to nie było miękkie lądowanie. Zamiast się ze mnie nabijać, mogłybyście pomóc mi wstać. Ostatni kawałek. Ojej, a co to, pszczoły? Dziewczyny, pomóżcie, one mnie atakują. Uciekajmy. Zdecydowanie przechodzimy do ataku. Spadajcie stąd. Wynocha do swojego ula. Tak, jazda stąd. Ognia na pewno się wystraszą. A kysz stąd. Nie dotykajcie naszej Nicole. No dalej, atakujcie! Jestem gotowa. O nie, tylko mnie nie gryźcie! A może uda mi się przegonić je szmatką? Stać! Nicole, daj mi szmatkę. Zaraz wszystkie je złapię. O tak, udało się! To nie było łatwe. Ej, a wy dokąd? I co ja mam zrobić z tymi pszczołami? Czekamy na nowe smakołyki. A oto i one. Zobaczmy, co tam macie. Nicole ma naczosy, Julie suchy makaron, a Britney apetyczne pankejki. Ej, Julie, trzymaj się z daleka od okrągłego jedzenia. Próbuję jako pierwsza. Ukroję mały kawałek i sprawdzę, jak smakują moje pankejki.
Pachną niesamowicie. Co takiego, Nicole? Ukroiłaś trójkątny kawałek, a to znaczy, że jest teraz mój. Takie są zasady, nic na to nie poradzisz. No nie bądź chciwuską. Ja czekam. Julie, nawet nie próbuj, ten pancake jest dla mnie. No to jem. Wow, jaki pyszny! Britney, ukroisz mi jeszcze? Zapomnij, więcej nie powtórzę tego błędu. Będę musiała jeść rękami, ale dzięki temu nikt mi ich nie zabierze. O tak, to jest niewiarygodnie pyszne. Ech, a ja mam zwykły suchy makaron. Nie wygląda zachęcająco, ale spróbuję. O rany, jaki twardy. W ogóle mi się nie podoba. Niby jak ja mam to zjeść? No dobra, pora spróbować moich nachosów. Ojej, jakie dobre! Pankejki też są super, ale się nie najadłam. Ej, Julie, obczaj to! Nicole ma takie pyszne nachosy. Może weźmiemy sobie kilka? Popieram twój genialny pomysł. Co? Polujecie na moje nachosy? Zapomnijcie! Uff, zdążyłyśmy się schylić. Patrz, ona przebiła ścianę tymi nachosami. Wiesz co, w sumie to ja tak bardzo nie chcę jeść tych nachosów. Lepiej dojem mój makaron. Ej, dziewczyny, obudźcie się! Dostałyśmy nowe smakołyki. Tylko spójrzcie, jaki ogromny Toblerone. A ja mam gofra, ekstra! A ja mam paskudną cebulę. No co za ohyda, nie mam dziś szczęścia. Ale nic na to nie poradzę, będę musiała spróbować.
Okay.
Dobra, gryzę. Jakie to jest paskudne! Aż mi oczy łzawią. Daj jej chusteczkę. Britney, trzymaj to dla ciebie.
Thanks.
Dziękuję za troskę, dziewczyny. Jest mi troszkę lepiej. Fuj, co za ohyda. Mam smarki Britney na mojej czapce. Nie tego oczekiwałam w ramach podziękowań za pomoc. Przecież czekają na mnie moje pyszne gofry. Tylko spójrzcie, jak pięknie wyglądają. Wow, jakie to jest dobre! Aż się chce zjeść wszystkie naraz. Gotowe. Nicole, kontynuuj. Dobra, mam taką ogromną czekoladę, że nawet nie wiem, od czego zacząć. Ach, brakuje mi siły, żeby ją podzielić na kawałki. Ale nie szkodzi. Wiem, co robić. Założę mój kostium karateki i rozbiję tę czekoladę na małe kawałki. A ja! Nie wiedziałam, że Nicole tak potrafi. Zgadza się, nie jestem taka grzeczna, jak wszyscy myślą. A teraz czas na próbowanie. O tak, to jest niesamowite. Czekolada nie może być niedobra. Ja wszystko zjadłam, a Britney nie. Ojej, muszę zjeść ostatni kawałek. Przepraszam, dziewczyny, nie mogę tego trzymać w sobie. To za smród!
Ups. Nowe smakołyki już są na stole. Zobaczmy. Britney ma żelkowe oczy, Julie krakersy, a Nicole tęczową kanapkę. Zacznijmy od Britney. Och, żelkowe oczy są takie fajne. Pasują mi? Oj, nie mogę, co za ubaw! Julie, powinnaś być ostrożniejsza. A teraz mam oko w buzi. Daj spokój, Nicole. Nie bój się, to tylko żelkowe oko. No dobra, nadszedł czas, żeby spróbować. O tak, to jest niesamowite. W środku jest taki pyszny dżem. Takie smakołyki zjadam w 3 sekundy. W przeciwieństwie do cebuli. Julie, kontynuuj. Ułożę moje kwadratowe krakersy jeden na drugim i spróbuję.
Okay.
Fajnie, tak jakbym miała kanapkę. Jakie to jest dobre i chrupiące. Niam, niam, niam. Nicole, teraz ty. Tak, wiem. Och, mam taką ciekawą kanapkę z serem. Tylko spójrzcie, jak pięknie wygląda. Prawdziwa tęcza. To jest takie dobre, że aż mi słów brakuje, żeby to opisać. Bardzo mi się to podoba. Super, że trafiłyśmy do tego challenge'u. No. Jesteście gotowi na pierwsze wyzwanie? Zaczniemy od kanapki. Zróbcie mi taką, żeby mnie zachwycić. To proste. Nie mam sobie równych, to ja wygram. I po co te przechwałki? Trzeba coś wymyślić. Wiem, zrobię Margo najsłodszą kanapkę w jej życiu. Dodam do niej nutellę i garść uwielbianych przez wszystkich marshmallows. Ale to nie wszystko. Nie można zapomnieć o czekoladzie i oczywiście syropie czekoladowym, którego nigdy za wiele. Teraz czas na strzelające cukierki. I drugi kawałek chleba na wierzch. Zobaczcie, jakie to piękne. Mija, to jakaś bomba kaloryczna. Ja zamierzam zrobić bardzo sycącą kanapkę dla mojej wnuczki. Na pewno będą w niej ser i szynka. A żeby była jeszcze smaczniejsza, podgrzeję ją na patelni. O, ale apetycznie. Aż mi ślinka cieknie. Co wy wiecie o prawdziwych kanapkach? Pomysł z podgrzewaniem jest dobry. Ale trzeba podrumienić pieczywo, a nie całą kanapkę. Potem trzeba dodać jak najwięcej warzyw. I czas na sekretny składnik. Ślimaczki. Ślimaki to obrzydliwe, kto lubi takie coś? Nic nie rozumiesz, babciu. To prawdziwy przysmak. Ślimaki obsmażamy i kładziemy na chlebie. Teraz ser pleśniowy. Wiecie, że to jest jeden z najdroższych serów na świecie? Dlaczego taki drogi ser tak śmierdzi? To jakiś koszmar. Niedobrze mi. Babciu, uspokój się, już dobrze.
Oh.
Nigdy wcześniej nie widziałem takiej reakcji na ser. To przezabawne.
Okej, moja kanapka też jest gotowa. Jak pachnie. Babciu, wstawaj, czas poczęstować Margo naszymi kanapkami.
What?
Ciekawe, co jest w środku tej kanapki. Co to, ślimaki? Blej, śmierdzący ser? Nie ruszę tego. O wiele bardziej podoba mi się ta kanapka. O, jaka pyszna. Okej, mam jeszcze jedną. Spróbuję. Ojej, jaka dobra. Ta kanapka też jest super. Tylko wyliczanka pomoże wyłonić zwycięzcę. Babciu, gratuluję, twoja kanapka wygrywa. A nie mówiłam? W nowej rundzie musicie przygotować moją ulubioną sałatkę Cezar. Robi się.
Okay.
Co to w ogóle jest? To bardzo proste. Wystarczy pokroić warzywa na kawałki. Mija, uspokój się, z nożem trzeba się obchodzić bardzo ostrożnie. Spójrz. Widzisz? A teraz wszyściutko układam na talerzyku. Dodaję też kurczaka oczywiście. O tak. A, rozumiem. W rzeczywistości to o wiele bardziej skomplikowane. Biorę rukolę i wsypuję ją do blendera. Dodaję wodę i włączam. O tak. Co on robi? Robię coś bardzo smacznego. Do powstałej masy należy dodać coś w stylu żelatyny, a następnie wymieszać na małym ogniu. Teraz rozlewam płyn do foremek. Czas pokroić kurczaka na równiutkie kwadraciki. Dodajemy jeszcze sera i grzanki. No to jest piękne. Myślę, że Margo spodoba się mój pomysł. Babciu, co ty robisz? Nacieram ser. Ja też już przystępuję do robienia sałatki. Ostrożnie. Dobrze, dobrze, będę ostrożnie kroić warzywka. Boże, jakie to nudne. Muszę pokroić to szybciej. Tak trudno trafić do tej młodzieży. Oj, co ja zrobiłam? Wygląda fatalnie. Dobrze, że mam plan awaryjny. Biorę gumę hubę bubę i dzielę ją na małe kawałki. A teraz potrzebuję żelkowych oczu. Babciu, co ty na to? To okropne, nie strasz mnie, bo dostanę zawału. W mojej słodkiej sałatce znajdą się też pianki marshmallows. No i co to byłaby za sałatka bez robaczków? Gotowe. Margo, nadszedł czas, abyś zdecydowała, kto wygra.
Ojej, co to za zielone cukierki? Ciekawe. Fu, to jakaś trawa. Boże, ochyda. O, ta sałatka wygląda fajnie. Smakuje całkiem nieźle. Wow. A to jest najpiękniejsza sałatka na świecie. I najsmaczniejsza. Mia, wygrałaś. Hurra, wiedziałam, że mój słodki Cezar podbije twoje serce. Tym razem zadanie jest proste. Chcę smażone jajka. Łatwizna. Robi się. O, zaraz nauczę się smażyć jajka. No to zaczynamy. Najpierw trzeba wlać trochę oleju na patelnię. Dobrze, babciu, daj mi olej. Dlaczego nie leci? Ej! Ups, chyba troszkę przesadziłam. I co ty będziesz robić z taką rzeką oleju? Pora wbić jajko. Ja też biję. Właśnie tak, patrz. Tadam! Oj, no prawie idealnie. A ja mam zamiar zrobić coś znacznie bardziej interesującego niż nudne smażone jajka. Wleję śmietankę do głębokiej patelni, a następnie dodam do niej skórkę z pomarańczy. Właśnie tak. Teraz trzeba wsypać agar i wszystko dobrze wymieszać. Pozostawiam całość na ogniu do momentu, aż mieszanka osiągnie temperaturę około 70 stopni.
Yeah!
Dobra. Teraz można uformować jajko. Żeby było bardziej realistyczne, umieszczę danie na patelni. Żółtkiem będzie brzoskwinia z puszki. Bellissimo! Mia, zamknij buzię, jak to wygląda? Oj, coś ci się pali! Ojej, co za porażka, zapomniałam o moim jajku. Wygląda okropnie. Rzeczywiście, nie to co moje jajko. Wygląda niesamowicie apetycznie. Margo, czas wyłonić zwycięzcę. No w końcu. Babciu, twoja jajecznica jest naprawdę pyszna. A co to za potworek? Nie, nawet nie spróbuję. O, trzeci kandydat wygląda naprawdę dobrze. Słodkie jajka. Takich to ja nigdy nie jadłam. Ale dobre, szefie, gratuluję wygranej. To było łatwe.
No.
Ja wygrałam? Nie ja.
A teraz chcę pączka. Zróbcie go dla mnie. Pewnie. Dobrze, wnuczko. Uwielbiam pączki, ale nie mam pojęcia, jak się je robi. Trzeba zacząć od ciasta. Wykrajam z niego pączki i smażę na patelni. Najpierw dodam sporo oleju. Jaki ten wałek jest niewygodny. O, są nawet foremki na pączki. Super. Mija, uspokój się. Dobrze, czas rozgrzać olej. No i można wrzucać pączki. Dam kuchenkę na pełną moc. Co tam było dalej? A, muszę zrobić w nim dziurkę. Aj! Olej pryska na wszystkie strony. Ręce, Mija, co ty wyprawiasz? Sama nie wiem, próbuję obronić się przed tym olejem. To jakieś szaleństwo. Trzeba jak najszybciej wyłączyć ogień.
What?
Kurczę, wszystko zepsułam. O nie, bo jesteś nieostrożna. Ojej, chyba tylko ja umiem tu gotować. No cóż, moje pączki są prawie zrobione. Pozostało tylko dodać pyszne nadzienie i polewę. Przekrajam pączka na pół, robię wgłębienie i dodaję syrop. Następnie przykrywam pączka odciętą częścią i zanurzam go w polewie. Właśnie w ten sposób. Będzie jeszcze lepiej, bo obsypię pączka słodką posypką. Serduszka będą idealne. No i co, rewelacja!
Awesome!
Moje pączki też są już prawie gotowe. Ale polewa i syrop w środku to zdecydowanie za słodko. Lepiej po prostu posypać pączki cukrem pudrem. Cudowne. Ale apetyczne. To dla Margot. Ser? Wiem, wpadłam na pomysł, jak wykusić konkurentów mimo początkowej porażki. Roztapiam ser i wkładam go do foremek. A teraz rozgniatam Cheetosy na miazgę. Co ona wyprawia? Gotowe. Patrzcie, co wymyśliłam. Teraz obtoczę serowe pączki w posypce. Myślę, że wygląda rewelacyjnie. Zawijam w folię i hop na patelnię.
Voila! Mój autorski pączek gotowy. Margo, czas wybrać zwycięzcę. Jakie piękne! I przepyszne! Niesamowicie słodki i kolorowy pączek, szefie kuchni. Ojej, babciu, uwielbiam twoje pączki z cukrem pudrem.
Okay.
Co to takiego? Wygląda fajnie. O rety, jakie ostre! Nie, to nie mój gust. Szefie Mike, tym razem znowu wygrywasz. Starałem się, dziękuję. Wow, niezły tort, co nie? To dla was, dziewczyny. Kto go najlepiej narysuje, ten go dostanie. Super! Czas zaczynać. Świetnie. Będziemy potrzebować czarnego ciasta na kontur. A teraz nadzienie. Truskawkowe i malinowe. A ja wolę czekoladowe. Czas minął. Co? Już? Ale jeszcze nie dokończyłam. Mam pomysł. Połóżmy nasze naleśniki na jednym talerzu, dobrze? No dobra. Właśnie tak. Mamy taki torcik. Brawo, dziewczyny, spisałyście się świetnie. Hurra, gratuluję ci, Wednesday. Proszę. Dziękuję. Połowa tortu wygląda fajnie. Zwłaszcza ten nietoperz. Od niego zacznę. A ja mam serce jednorożca. Niam, niam. Pycha. Zgadzam się. Kamień, papier, nożyce. Wygrałam. Kamień, papier, nożyce. Znowu wygrałam. Co to? Wow! Latający Pikachu to wasza nowa nagroda za najlepszy rysunek. Nawet nie myśl, że wygrasz. Jeszcze zobaczymy. Najpierw narysuję kontury, a teraz pomaluję. Czegoś mi tu brakuje. Co tam mówisz, rączko? Enid ma lepsze? To jej się nie uda. Nikt ze mną nie wygra. Dziewczyny, kończymy. O nie. Proszę spojrzeć na mojego Pikachu. Co pani na to? Wspaniale, Enid. Wednesday. Jest pani pewna, że chce to zobaczyć? No dobrze. Ojej, co za koszmar. Zwycięża Enid. Ojej, zawsze chciałam mieć takiego Pikachu. Gratuluję, kochana. Marzenia się spełniają. Dziękuję. No to lecimy.
Tylko nie tutaj, spadaj mi stąd.
Oh, man!
A masz! Sama się prosiłaś, ratunku! Dziewczyny, patrzcie, kogo tu mam. Ale słodziak! Do dzieła. Jak zawsze zacznę od konturów. Wychodzi mi całkiem nieźle. Rysuję, nie wiem, czy wygram, ale na pewno się postaram. A co u Enid? Mój kameleon będzie najładniejszy. Rączko, musimy działać. Enid, cześć, jak się masz? No cześć! Co tam u ciebie? Wyłączyłeś? Super. Enid, patrz na to. Czas dobiegł końca. Muszę to tylko przewrócić. Patrzcie. Ojej, Enid, a co u ciebie? Chwileczkę! Ojej, co się stało? Sekundę! Czemu mój naleśnik się nie usmażył? To już nieważne. Wednesday wygrywa. No nareszcie. Dostajesz tego kameleona. Super. Idealnie pasuje do mojego wizerunku. W czarnym mu do twarzy. Teraz wygląda naprawdę słodko. Hurra! Nowa runda! Narysujcie tę oto śliczną sukienkę. Zaczynamy. Czas start. No co za cudeńko! Okropna szmata. Nie będę tego rysować. Wolę sobie poczytać. No jak chcesz. W sumie lepiej dla mnie. Co? Zapomnij. Nawet mnie nie namawiaj. Czytam taką fajną książkę. Nie przeszkadzaj mi. O! Potrzebuję właśnie takiego różowego ciasta. Super. Kończymy. Pokaż, Enid. Z przyjemnością. Podoba się? Nie. Jak to? Czemu nie? Nie wiem, jest do niczego. A co tam mamy? Co to takiego? No rączko, to jest genialne! Wednesday wygrywa. Co? Tylko nie to! Nie chcę! No gratuluję, łap. Co za ohyda. Nienawidzę różu. To najgorszy kolor na świecie. Ale pachnąca pizza. I wasze nowe zadanie. Ślinka mi już cieknie. Bierzcie się do pracy, dziewczyny. To proste, uwielbiam pizzę. Narysuję kawałek. Pomidory, oliwki i ciasto.
Świetnie! Moja pizza jest gotowa. Muszę ją tylko przekręcić. Brawo! Wednesday, co tak siedzisz? Chciałam zobaczyć, co narysujesz i zrobić to lepiej. Najpierw narysuję ciasto, a potem brzegi. Całość pokoloruję. I to wszystko? Oczywiście, że nie. Narysuję wszystkie składniki osobno. To są pomidorki, to oliwki. Czas się skończył, pokażcie. Proszę bardzo. Świetnie. Wednesday? Pizza z niczym? To dziwne. A nic, wygrałaś. Super! Chwileczkę. To jeszcze nie wszystko. Oto moja pizza. Praktycznie jak prawdziwa. Widziałaś taką? Ojej! Rzeczywiście, gratulacje, Wednesday. Oto twoja pizza. Smacznego. Ja też chcę pizzę. Uwielbiam jeść pizzę. Zostaniesz zjedzona. Jestem w raju. Ale apetycznie to wygląda. O, przecież ja też mam swój kawałek pizzy. I też jest przepyszna.